Fakty o Janosiku, które zryją ci beret. Wyobraź sobie gościa, który staje się postrachem bogatych i bohaterem biedoty. Nie bajka, nie Robin Hood z lasów Sherwood, ale prawdziwy twardziel z Karpat, Janosik. Człowiek, który swoją odwagą, sprytem i niezłomnością zapisał się w historii tak mocno, że do dziś nie jesteśmy pewni, gdzie kończy się legenda, a zaczyna prawda. A to, co wiemy, wystarczy, żeby opadła ci szczęka. Po pierwsze, Janosik naprawdę istniał. Nazywał się Juraj Janosik. Urodził się w 1688 roku i służył w cesarskiej armii Habsburgów. Zanim został zbójnikiem, miał wojskowe przeszkolenie, znał się na broni, taktyce i organizacji, czyli nie był żadnym dzikusem z gór, to był świetnie wyszkolony operator na swoje czasy. Po drugie, nie działał sam, miał własną bandę i to nie byle jaką. Byli szybcy, bezlitośni dla możnych, ale nigdy nie skrzywdzili biedaka, wręcz przeciwnie, rozdawali zrabowane bogactwa tym, którzy naprawdę potrzebowali pomocy. To dlatego lud go kochał, krył i opiewał w pieśniach. To nie była zwykła przestępczość, to był ruch oporu przeciw niesprawiedliwości. I teraz grzmiący hit: został zdradzony. Nie pokonała go straż, nie dopadł go żaden możnowładca. Dorwali go po tym, jak został wydany przez człowieka, którego uważał za przyjaciela. A jak zginął? Potwornie. Skazano go na śmierć przez powieszenie na haku za żebro. Tak karało się zbójników. Tak chciała władza pokazać, kto rządzi. Ale prawda? Legenda Janosika przetrwała, a jego oprawcy zostali zapomniani. I jeszcze jedno. Wiele źródeł sugeruje, że Janosik wcale nie był zwykłym rabusiem. To był symbol oporu przeciwko władzy, która dusiła ludzi podatkami i terrorem. Dlatego do dziś jego imię wywołuje dreszcze. Nie przez strach, przez szacunek. Pamiętaj, aby zostawić subskrypcję i lajka. Bywaj.